Oto ona. Moja wymarzona. Plum, plum, plum. Właśnie tak się pływa żabką na basenach. No. Ale i to ekstra idzie. Jest! Ja! Tak, nagrywam. Dobra. Ale ładna, dawajcie weźcie ją do wody szybko. Gdzie? Gdzieś? Dawaj maleńki. Rzucaj się, rzucaj. Dobra, dobra. Ale spokojnie, spokojnie, jest, jest. Dobrze ci będzie. Naszykuj. Dobra, mamy go tutaj. Dobra, dobra, jest, idzie, idzie. Idzie? Dawaj, masz podbierak? Tak, dawaj go.
No. Odbierz go, aby się
Dawaj, o tak. Jeszcze, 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 dawaj.
No.
Dobrze.
I wyciągnij.
I wyciągaj.
I niech nie spadnie, albo odczepił.
Dobrze jest?
Dobra.
Okej. <laughs> Mamy cię!
Tam odczepił, odczepił się.
Robaku ty!
Jaki gigant.
Nie.
Piękny. Dawaj mi buziaka.
Daj, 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 to, to.
Cicho. Dawaj mi buziaka.
Ale oczy.
Wow! Mój. Dobra, zanosimy go. Prowadzi, prowadzi.
No, no, tak, albo to zerwał i...
No to idź za jego śladem.
No,
Idzie, idzie.
tam podbierak, no. Chodź tutaj. Czekaj. Bliżej.
Co?
Dobra.
Bo sam jeden zerwa, są delikatny i to nie wiesz.
Pan ma tak kołowrotek odkręcony? To podkręci go pan trochę, żeby on nie mógł wyjść.
No, zaraz. No, no, no.
Dobra. Mamy go? Nie.
Tu jest, pływa.
Zerwał się?
Nie. Tu jest, tu jest. Po, o, o. Ej, tu jest.
Taki jak wtedy.
Mhm.
Jak muruje, ty.
Aha, młody.
<laughs> Tutaj zwiewa. Tu jest, dobra. Jest.
A,
<laughs> To teraz ty biegasz. <laughs> Wow.